Witam wszystkich, tutaj Grodzisk. Zapraszam do obejrzenia meczu pomiędzy Liquid Tylerem, Protosem, a Idrą, grający Zergiem. Położenie, zespawnowali się gracze obok siebie. Właśnie już IdrA wysyła Overlorda w dobrą stronę, w bardzo dobrą stronę. No i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na razie obydwoje gracze produkują robotników. Już pierwszy pylon ze strony Tylera. Zaraz, bo mi kolory się trochę pomyliły. Tak. Sprawdzimy, jak tam spamometr. Widać, że Tyler ostro spamuje. No może nie ostro, no ale bardziej spamuje. 280, 250, tak normalne. Tak, tutaj już Overlord 1 nadlatuje. Nie wiem, zaraz zobaczy tego pylona. Tak, już zobaczył probka, a nie pylona. Tak, gateway. No zaraz się zawolinuje tutaj. Nie wiem, dlaczego tutaj jest supply depot. A to chyba o te nowe mapy. O to chodzi, tak, to supply depot. Tak, probek już wysłany w dobrą stronę i ekspansja ze strony Idry, bardzo wczesna, już druga minuta, a tu mamy już ekspansję. Tak, IdrA sprawdził, co się dzieje u Protossa. No zobaczymy, no nic ciekawego, gateway się buduje, drugi pylon, gaz. To już może to wyłączę. Gaz. No i nic ciekawego. Produkcja. Tak, tutaj probka se sprawdza, co jest, niecka rozrodcza sy, czyli że pool się buduje. Gaz IdrA. No nic ciekawego. Ten Overlord cały czas sprawdza, co się tutaj dzieje. Tutaj mam rdzeń cybernetyczny, Cybernetic Core i drugi gaz. Tak, już haczerka kończy się budować. No i dronki ruszyły nie na probkę, tylko na ekspansję. Tak, spawning pool już wybudowany i zerlingi pierwsze w drodze. Tak, tutaj dronka przedostała się na drugie, ale to za bardzo, no, nic nie da, jak i tak Overlord wszystko zobaczył. Tak, tutaj probka wraca do bazy. Tutaj Zelot gania tego drona.
Tak. O, mamy sentry drugą. I mamy dwa kolejne gatewaye. Czyli, że najprawdopodobniej, przepraszam, że to nie zamknąłem. Chyba nikt nie zauważył. A jak zauważył, to jego problem. Chociaż nie. Jak chcecie, to jeszcze raz proszę. Tyle będzie trwała rozgrywka. No, fajnie. Koniec. Tak, mamy dwa sentry, jednego zelota. Tak, kolejny pylon. Tutaj jeszcze jeden pylon. Wybudowany, overlordy rozstawione na całej linii. Haczerka się buduje, zobaczmy, co tutaj u Zerga. No nic ciekawego za bardzo, bardziej idzie w grę makro. Chociaż tutaj mamy kolonia karakanów do roaczy. Tak, czyli że IdrA chce iść jak najszybciej w roache. Tutaj Zergling sobie biega. Tutaj drugi probkę biegania. A tutaj już przypuszcza atak. Ja tutaj mamy 2, 4, 5, 6 sentry, 1 zelot. Tak, tutaj poszedł force field, bardzo piękny. Spine crawlery są niszczone. No i wycofujemy się. Małe szkody zrobiliśmy, to się wycofujemy. Tak, ekspansja ze strony Protossa i pylon na wejściu. Tutaj coś było, coś latało, zostało zabite najprawdopodobniej Zergling. No to no, powoli się duża armia zerglingów i są produkowane roache, czyli że zaraz będzie atakował najprawdopodobniej IdrA. No, za bardzo nic się teraz ciekawego nie dzieje. Jest Stargate budowany przez Protossa, czyli że najprawdopodobniej pójdzie w Feniksy. Tak mi się wydaje. Tak, ekspansja skończona, asymilatory dwa kolejne. Tutaj armia obstawia tą ekspansję, ponieważ Zerg rusza tutaj ze swoją armią. Masa zerglingów i nie mniej, no nie no, mniej oczywiście, roaczy. Tak. Chcę tutaj jakoś przejść.
Tak, i dochodzi do starcia. Powinny pójść force fieldy, tak. Force fieldy poszły. Tak, nie można pozwolić, żeby się... Już pierwszy Feniks wybiegł, wyleciał. Tak, tutaj force fieldy kolejne, probki nie są atakowane, tylko armia. Już IdrA zauważył, że Protoss poszedł w Feniksy. Najprawdopodobniej probki zniszczone, ekspansja też już zniszczona. I tutaj force fieldy, tak, force fieldy poszły. Coś powinien zrobić z tym Feniksem, chyba że czeka, aż się wybuduje Void Ray. Void Ray się buduje. Tak, tutaj mamy Overlordy lecą. Tak, i no i ten Void Ray narobi tutaj jakiś szkód. Kolejny Force Field poszedł, żeby Zerg w ogóle się nie dostał tutaj do bazy. Tak, Void Ray tutaj cały czas atakuje te roache. No tak, dobre zagranie ze strony Idry. Protoss stracił swoją ekspansję. Tutaj jeszcze gaz straci, najprawdopodobniej nie, Zerglingi uciekną, nie, atakują. Tak, Force Field poszedł, ale one chyba się chcą tam dostać do środka. Tak, kolejne zeloty produkowane. Zerglingi, zerglingi po zerglingach. O Jezu, aż mi powoli gardło siada. Kolejny Void Ray w drodze. No i no, skoro Zerg zaatakował, to czas na małą kontrofensywę. Tutaj już mamy kolejne, chociaż nie, to jeszcze te stare są, roache, chociaż w produkcji zerglingi i roache. Tak, tutaj coś próbuje zrobić, coś próbuje, coś myśli, żeby coś zrobić. Królowe tutaj są, zerglingi nadlatują. On mi się wydaje, że tutaj ciężko będzie dla Protossa. Powinien tym Feniksem podlecieć i podnieść te królowe. No tak mi się wydaje. Tak, jednostki nie są produkowane ze strony Protossa, chociaż ma małą nadwyżkę minerałów. Tak właśnie, to co mówiłem, ta królowa właśnie powinna być podniesiona. I jeszcze jak starczy energii, to jeszcze raz podnieść, tak. Żeby ona jak najmniej szkód zadawała. Tak, tutaj mamy, no nie no, taka Stalker, no i te Void Raye. Tak, kolejne jednostki produkowane, 24 zerglingi ze strony Protossa, tak, zerglingi, 3 królowe kolejne i... Co my tutaj mamy? Norda Hydralisków, Hydraliski! Nawet nie komora ewolucyjna. I o, tutaj koniec. 3 Void Raye zostały zniszczone.
O Jezu, głośnik mi spadł. Przepraszam. No i bitwa Zeloty i Sentry walczą z Zerglingami. Tutaj już Roache idą i Hydraliski. Wydaje mi się, że raczej nie ma szans. Tutaj ta ekspansja już jest uruchamiana przez Protossa. No ale proszę spojrzeć na tę armię. Dobrze, force fieldy poszły. Dobrze, właśnie trzeba te zerglingi, w ogóle te roache trzeba zniszczyć. Tak, póki te hydraliski tutaj nie przejdą. No nie, to jest praktycznie sprawa przegrana. Tak, tyle hydralisków, tak, good game, good game pisze Liquid Tyler. IdrA wygrywa ten mecz. No, dość z dużym zapasem, jeszcze 10 roachy szło. Spójrzmy na armię, ta armia jest 84 do 12, czyli że to już to praktycznie nie miał szans Tyler. No tak, w moim poprzednim meczu IdrA przegrał, tym razem wygrał. No cóż, no to kończę. Zapraszam do komentowania kanału i filmu, oceniania. Zauważyłem jedną subskrypcję na moim kanale, więc też, no, jak się wam bardzo podoba, no to proszę o subskrybowanie. Będę więcej tego nagrywał, na pewno. Czyli, że, no kończę. Na razie, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.